Sprawdź, jak nowa aplikacja mobilna TIM przyspiesza i ułatwia pracę elektryka na inwestycji. Dzięki aplikacji Krzysiek może śledzić przesyłkę i umówił się z kurierem na trasie, żeby zaoszczędzić czas. Jak to on między jedną budową a drugą. Szybcy kurierzy to szybkie doręczenia, a najlepsze to te na drugi dzień. Choćby w środku pola. Ulubione biuro Krzyśka to to na czterech kołach. Szczególnie, że w nowej aplikacji TIM ma dostęp do dokumentów zawsze i wszędzie. Elektroniczna W Z K to mobilny skaner w aplikacji. Krzysiek może zeskanować kod paczki i sprawdzić jej zawartość. A w razie potrzeby szybko nadać zwrot. Albo ponownie kupić produkty. Nawet Krzyśkowi zdarza się czasami o czymś zapomnieć. Na szczęście te kilka brakujących gniazd to kilka sekund klikania w aplikacji mobilnej i przesyłka jest już w drodze. Nowa budowa, nowe zamówienie. Koniec z pisaniem po ścianach. Krzysiek może tworzyć zapytania ofertowe w każdym momencie. Ma szybki kontakt z opiekunem handlowym, indywidualne cenniki i wsparcie na każdym etapie. Aplikacja mobilna TIM. dwieście pięćdziesiąt tysięcy produktów dla elektryka zawsze pod ręką.